Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Techniki, analizy, ciekawostki i konkursy. Wszystko na kanale MMA Skills, także wbijaj. Hej!
Michał Oleksiejczuk, gościnnie gali Babilon MMA. Ja się ogólnie bardzo cieszę, że my się często teraz widujemy, bo widać, że Michał Oleksiejczuk nie wypada z obiegu. Jak sam się nie walczy, to wspiera kolegów z teamu w walce.
No, witam wszystkich. Musi tak być. Oni mi pomagają. Bardzo do ostatniej walki mi pomogli, przyczynili się do tej wygranej, więc ja muszę za nimi jeździć i nie ma innego wyjścia, bo zaraz niedługo będzie kolejna walka i kolejne przygotowania i oni też mi się odwdzięczą.
Dzisiaj bardzo ładna, efektowna wygrana przez poddanie Kacpra Rusińskiego. Opowiadaj proszę, bo ja już go tu podpytywałam troszeczkę o taktykę na tą walkę, czy było nastawienie właśnie na to, żeby poddawać. Mówił, że chciał bić.
Czy taktyka była, żeby poprowadzić to w stójce i jakby no ograć naszego rywala? Wyszło inaczej, ale to też pokazuje jakby, że Konrad jest wszechstronny, no bo pokonał parterowca, bardzo dobrego parterowca w jego płaszczyźnie, udusił go, rozbił, więc jakby to też cieszy i to są te pozytywne strony tej walki.
Jak wynajduje się takie perełki wśród młodych zawodników?
Jak się, tak moim zdaniem, tak jak obserwuję to wszystko, jak się jest dobrym człowiekiem i jakby się daje komuś energię, to to wszystko wraca. A ja mam szczęście to, że się urodziłem właśnie tam w okolicach, znaczy urodziłem się we Włodawie, mieszkam w okolicach Włodawy, a Włodawa zawsze słynęła z najlepszych zapaśników w Polsce. W latach 90., chyba jeszcze 2000, tam nie pamiętam który rok, ale byli 3 razy pod rząd drużynowym mistrzem Polski w stylu wolnym, gdzie wtedy zapasy nasze stały bardzo wysoko. Mieli mistrzów, wicemistrzów Europy, mieli bardzo duże tytuły i była to tak szybko opowiem historię. Po moich porażkach w UFC bardzo dużo osób oprócz trenera Oknińskiego i tam wiadomo rodziny ode mnie się odwróciło i wtedy chłopaki, miałem to szczęście, los tak pokierował, że napotkałem ich na swojej drodze i oni mi wyciągnęli pomocną dłoń, że też mi zaproponowali, żeby zbudować taki team. I ja mówię jak najbardziej. U mnie na wsi mam taki budynek duży, sala tam około 100 metrów. Zbudowałem salę, zrobiłem wszystko od początku, mamy już profesjonalny team i już trenujemy 2 lata, więc wychodzę sobie tylko z domu, rano jem śniadanie, chłopaki przyjeżdżają i robimy robotę na macie. I to są ludzie, którzy są mojego sukcesu i swojego. Nie są to gwiazdorzy, którzy tylko chcą fejmu, tylko są nastawieni na wygrane, tak jak ja. No i na razie ta passa trwa i seria zwycięstw tak samo, więc bardzo jestem wdzięczny, że ich mam.
Oczywiście nie mogę pominąć tego pytania, więc widziałam, że coś jest nie do końca w porządku z ręką Czarka. Czy możesz opowiedzieć, co się dokładnie stało, w którym momencie i jak długo będzie trwała jego rekonwalescencja?
No Czarek ma już bardzo długo problem, od 3 walk już ma popękaną tą dłoń lewą i teraz właśnie tutaj MD Clinic nam przyszło z pomocą i leczą Czarka i myślę, że Czarek będzie ciągle trenował. My jesteśmy też, jakby wyznajemy taką zasadę, że jak ci się popsuła góra, to rób dół, jak dół, to na odwrót, więc Czarek cały czas jest w treningu, a do bicia myślę, że wróci tak do półtora miesiąca i półtora, dwa miesiące będzie już próbował uderzać pięściami.
Jak sądzisz, czy w tej chwili FEN to jest sufit możliwości twojego brata? Czy to jest dobra organizacja, żeby on się nadal rozwijał, żeby jeszcze tutaj powalczył? Czy ty masz już dla niego dużo bardziej dalekosiężne plany i najchętniej wypchnąłbyś go jeszcze na szersze wody?
Wiesz, jakby jeszcze jest bardzo dużo pracy, bo my jakby też jak pracujemy, to analizujemy to wszystko cały czas, jakby grupa osób siedzi i to analizuje razem z trenerem Oknińskim, więc ja uważam, że FEN jest bardzo dobrą organizacją dla niego i ja myślę jeszcze, że tam zostaniemy i wiadomo, że naszym celem jest UFC i będziemy tam i pójdziemy tam i będziemy tam walczyć. Tylko jeszcze trzeba czasu. Ja jestem nauczony doświadczeniem. Mnie bardzo dużo ludzi pompowało, gdzieś ten balon pękł, mimo że miałem umiejętności, serce i jakby nie chcę go pchać na razie, tylko cały czas analizować, sprawdzać, jak sobie radzi z dobrymi zawodnikami na sparingach i za jakiś czas ruszyć na UFC.
Michał, ty mówisz o sobie balon pękł? Ja, wiesz co, jestem pod wrażeniem, bo niewielu zawodników jest w stanie przed samym sobą się przyznać do tego, że za dużo mi dobrych rzeczy do głowy nakładli i nie widziałem swoich wad.
Nie, nie, ja jakby jestem bardzo jakby samokrytyczny wobec siebie, dlatego zaszedłem tam, gdzie zaszedłem. W tym wieku no jestem bardzo wysoko i teraz chcę się wdrapać, już teraz szturmować ten top, więc jakby no cały czas analizuję, co jest źle, więc ten balon jakby pękł i bardzo dużo ludzi po zwycięstwach gdzieś ten balon dmuchało. Ja w sumie jakby nie myślałem za bardzo o tym, co mam złe, też jakoś nie byłem pyszałkiem, ale jakby też nie analizowałem, co mam złe, a teraz to się wszystko zmieniło 180 stopni i jestem innym człowiekiem, więc jakby twardo stąpam po ziemi.
Czasem dobrze dostać w łapę.
Jasne, że tak. I od życia, i w klatce, i taki jest element tego wszystkiego.
Michał, pozwól, że cię zapytam w takim razie też o kolegów z teamu. Ostatnia sobota i walka Kamila Mindy. Nieudany zamach na pas w organizacji Oktagon, ale rozumiem, że no inaczej, oglądałam tę walkę i pierwsza moja myśl po tym, co się stało w drugiej rundzie, to było, kurde, jak on to przegrał, bo Kamil po prostu robił, co chciał tak naprawdę w tej sytuacji.
No serce boli mnie, bo pomagałem mu jakby teraz. Był taki czas, że się angażowałem w chłopaków I pojechałem tam, byłem tam i byłem w szoku. Myślałem, że to był po prostu jakiś palec w oko, ale straszne, że to się tak skończyło, bo no prowadził te dwie rundy, tak? I jakby pewnie wygrywał. Kilka błędów popełnił i no wielka szkoda, ale nic nie poradzimy na to. Szkoda, musi teraz wrócić i dalej trenować, nie? Poprawić.
Ja rozumiem, że Kamil się nie poddaje. To nie jest tak, że on się teraz załamał i jakby będzie się teraz odcinał od ludzi i nie będzie trenował. To jest raczej taki charakter, że on już ciągnie, nie?
Tak, on jest jakby, no, nie jest miękki, to nie jest mięczak, tylko jakby on też ma charakter do walki. Bardzo późno zaczął, a bardzo dużo już osiągnął, więc on na pewno jest twardzielem i będzie dalej walczył. To nawet nie ma możliwości innej.
No to podpytam o innego twardziela z twojego teamu, o trenującego również z wami pod kierunkiem trenera Oknińskiego, Marcina Naruszczkę, przed którym również mocne wyzwanie, bo także walka o pas w oktagonie. Twoje predykcje i obserwacje. Jak widzisz przebieg tej walki i jak wysoko oceniasz szansę Marcina w starciu z Wemolą?
No Marcin to jest psychol, on po prostu idzie, bije się tak jak było w ostatniej walce. On idzie po prostu nawala jakby miał tą żądzę krwi, a teraz jeszcze poprawił stójkę, więc jakby to jest dla niego plus, jak oceniam szansę. Ja bym upatrywał szansę w tym, żeby go po prostu ubić i tyle. To taki jest plan, żeby go po prostu ubić. Wiadomo, taktyka taktyką, jakieś tam elementy są, ale ubić go i Marcin ma ogromną szansę, bo Wymola jakby wiadomo, że będzie dążył do ziemi, ale jest rozbity, co pokazała walka z Attilą Wegiem i jest rozbity po prostu i trzeba w to iść, żeby mu tą głowę rozbić jeszcze bardziej.
No i na koniec Szymon Kołecki. Dzisiaj widzieliśmy taki program, w którym Szymon został skonfrontowany z Akopem Szostakiem. Wiele się mówi w mediach, nikt jeszcze nie potwierdza, czy to starcie jest pewne, czy niepewne. No ale jakby patrząc na pewne ruchy medialne podejmowane przez panów, przez Szymona, przez Akopa, chyba rzeczywiście faktycznie jest tam tylko tyle od dopięcia, być może już to jest dopięte. Powiedz, co ty sądzisz w ogóle o tym, że faktycznie może dojść do takiego zestawienia Szymon Kołecki kontra Akop Szostak?
Na 99% dojdzie do tej walki, jakby ja tak uważam. Co ja sądzę na temat tej walki? Na pewno na miejscu Szymona bym go nie lekceważył, chociaż nie uważam go za zawodnika. Jakby wiadomo, że on trenuje, ale za wiele nie zawojował i ja jakoś tak, wiesz, i doceniam prawdziwych wojowników i jakby tych ludzi tak, wiadomo, sportowo bardziej uważam, nie lubię freaków, nie lubię osób, które próbują na siłę, bo teraz to jest tak, szybko ci powiem jak jest. Ja na przykład kilka lat nie miałem w ogóle pieniędzy. Musiałem pracować w polu, pracować na bramkach.
Szarpać się z różnymi chamami na tych bramkach, rozbijać się i jakby każdy grosz odkładać, żeby trenować. A teraz wszystkie te mięczaki najczęściej, bo rzadko się zdarzają walki freakowe moim zdaniem, że są naprawdę dobre. Wszystkie te mięczaki idą do jakichś programów, jakichś tam różnych programów. Robią z siebie tam pajaców, mówię, robią tak, jak im zagrają i potem jest prosta droga do MMA i do zarabiania lepszych pieniędzy niż tutaj zarabiają chłopaki, bo ja nie musiałbym tego mówić, mógłbym cicho siedzieć, bo zarabiam godnie i jakby stać mnie na dużo jakby i wypracowałem to bardzo ciężko.
No właśnie, przeszedłeś tą drogę.
Tak, przeszedłem naprawdę bardzo ciężką drogę. Miałem bardzo dużo kontuzji, podejmowałem każde wyzwanie, więc ja doceniam takich samych ludzi, takich, którzy naprawdę chcą uczciwie pracować, a nie doceniam mięczaków i jakby uważam, że Akop, jest szacunek z jednej strony, że wychodzi do Szymona, ale z drugiej strony no nie uważam go jako zawodnika i jakby na Szymonie też będzie spora presja, że po prostu tej walki nie przegrać, bo zawsze jest jakby, nie, ja nigdy nie jestem jakby pewniaczkiem takim, że kogoś tam pokonam, czy ktoś pokona. Walka to walka, ale jakby nie lubię mięczaków i tyle.
Czego to twoim zdaniem brakuje Akopowi w takim razie?
Czego mu brakuje? Jak to czego? Charakteru. Prosta rzecz. Charakteru. Na kogoś się patrzy, już widzi się, że ma charakter, a jakoś on za mną nie przemawia. Mimo że mi personalnie jakby nic nie zrobił, ale też tam obrażał Szymona w brzydki sposób. A nie powinien tego robić, bo jednak Szymon to jest utytułowany sportowiec, a Akop porównuje, kto ma więcej lajków. Ja tak naprawdę w dupie mam te lajki. Ja wiem, że jak ja będę zwyciężał, wszyscy będą zwyciężać, to ludzie za nami i tak idą. Ja to widzę, jak ja wygrywam, to moja popularność mega wzrasta. Tak samo Jan Błachowicz nie pajacuje, jest prawdziwym sportowcem i jest no bardzo rozpoznawalny, bo jest mistrzem, więc ja idę w drogę sportu, a frików to będziemy, tu Czarek będzie wszystkich po kolei wyjaśniał.
Michał, to ostatnie pytanie. Kiedy ponownie zobaczymy ciebie w klatce UFC?
Myślę, że tak listopad, październik już na pewno już walka będzie. Zawodnik niepokonany, zawodnik bardzo dobry i idę po zwycięstwo. Tym razem już mówię, czuję, że no po prostu czuję straszną determinację, żeby udowodnić. Po ostatniej walce też mam niedosyt, więc jestem strasznie zdeterminowany. A jak wyjdzie, to już zobaczymy.
Bardzo ci serdecznie dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że wkrótce dowiemy się, kto to będzie i kiedy. Powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję wam za to, że nam zawsze nas promujecie, przyjeżdżacie jako nieliczni i co. I pozdrawiam, do następnego.
Dzięki piękne.
Dzięki.